Hej wszystkim, Armed2012, zapraszam do kolejnego odcinka serii Stronghold Crusader. Jest to 20. misja Saraken, chyba tak się to czyta. Gram z Ryszardem I na trzech kalifów. Jak widzicie, po prawej mapa jest taka sobie. Nie lubię jej, szczerze powiedziawszy. Oni mają 8000 razem z Ryszardem, a ja sam mam 2. Mapa będzie ciężka. O, ktoś się pojawił na GG. Dajcie sekundkę, tylko je wyłączę. No i jestem z powrotem. Zapomniałem wyłączyć po prostu. A że nagrywam tutaj pulpit, to wyświetla takie informacje. No więc zaczynajmy. Pierwsze co zrobić, to zostawić zwolnioną grę do 20.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Teraz spokojnie się rozbudować. Tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dużo drewna będę potrzebował na razie.
Koniec z podatkami. Cóż, to całkiem miła odmiana.
Muszę zniszczyć te dwa. Ryszard, Kalif i Kalif. Dobra, to zanim rozbuduję sobie ekonomię, po prostu zrobię coś takiego. O, mniej więcej tak. Tutaj schody. I wszystko ładnie, pięknie. Teraz wezmę tą trójeczkę i wyślę ich do zniszczenia tego.
Dokąd możesz na nas? Bułka z masłem. Nie ma sprawy.
Wybuduję jeden domek. Już Ryszarda atakują. No i coś mrugało, dobra, nieważne.
Zawsze to pestka. Dokąd tym razem?
Prosta sprawa.
Oj, oj. Przyspieszmy do 40.
Powiedz tylko, co mamy zrobić. Już wyruszamy. Bułka z masłem. O!
O, jest, dobra.
Możesz na nas liczyć. Nie ma sprawy.
Ryszardzie, wybacz, ale przeszkadza mi to twoje tutaj.
Dokąd idziemy? Zawsze gotowi.
No właśnie. Trzeba się będzie go pozbyć jak najszybciej.
Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić. O!
Możesz na nas liczyć.
No dobrze, mu niszczenie idzie ogólnie.
Dokąd idziemy? To pestka.
Na tej mapie będę grał jako... oczywiście najemnicy, bo nie widzę innego
الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
sensu. No 60 teraz.
Zawsze gotowy.
Jesteśmy atakowani.
Tylko tutaj.
Prosta sprawa.
Dokąd tym razem? No to w drogę.
I teraz tak. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Wiadomość od Lwiego Serca.
Zaczyna nam brakować następujących towarów. Czy możesz je dostarczyć?
Nie mogę.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Wiadomość od kalifa.
Moje zwycięstwo jest w zasięgu ręki.
Dobra, kalif niebieski nie ma szans teraz.
Płynie krwią, zanim ten dzień dobiegnie końca.
Dobra, wycofać się.
Wiadomość od kalifa.
Sępy się zbierają, krążą nad twoim żałosnym zamkiem.
Myślałem, że będzie ciężko, ale jednak tak spoglądam, to będzie 5 minut i może trochę więcej.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Potrzeba złota.
Mam nadzieję, że podobało wam się ostatnie odcinki z Lola. Żelazo. Nie, nie idę w żelazo, pójdę w sam kamień. Teraz opchnę to wszystko.
Wiadomość od kalifa.
A, testujesz moją cierpliwość. Zmiażdżę cię za to.
Iść, moje dzieciątka, iść.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
سموكم.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, sir.
ننتظر.
Dobra, nie mam problemów z żarciem, więc jest dobrze.
الحصان سريع. نحن أبطال.
Dawać.
Wiadomość od kalifa.
Dziękujemy i cofamy się.
Jeszcze wszystkiego, niewierny.
I tu i agresywność.
Wiadomość od lwiego serca.
Dobra robota, mój lordzie. Nasza królewska mość jest pod wrażeniem twoich osiągnięć.
Czy oni próbują zniszczyć mi? Nie, do kogoś strzelają, ale nie ogarniam za bardzo, o co chodzi.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Jak widzicie, problemów z kaską w ogóle nie ma.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
To się po prostu nazywa ekonomia.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Nie potrzebuję już drewna. Po prostu teraz będę żył z ekonomii.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Nic więcej.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Nie masz wystarczającej ilości towarów.
O Boże, ale jestem dzisiaj wykończony tym dzisiejszym dniem.
خيولنا
Dzisiaj dokładnie jest piąteczek, nie wrzucę tego, bo już jest już ciemno. 22. Chociaż jak się uwinę jakoś szybko z tym odcinkiem, to może jeszcze dzisiaj go znajdziecie na stronie. Ale nie obiecuję, prawda?
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Podbiec.
Wiadomość od kalifa.
Wow, mój geniusz jest po prostu wielki.
Moją armię do murów mojego zamku.
No, dziękujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Wiadomość od kalifa.
Jesteś słaby, niewierny. Moje siły z pewnością sprowadzą cię na kolana.
Marzysz.
Nie masz wystarczającej ilości towarów. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Wiadomość od lwiego serca.
Maszeruję.
Git, dobrze, ja ci zaraz pomogę.
Potrzeba złota.
Ale to za chwileczkę.
Potrzeba złota.
Takimi malutkimi oddziałami. Dobrze, katapulty spokojnie postawił. Tu małe wsparcie ogniowe. Dobrze. Zaczęło płonąć wszystko. Kurde, ale on ma oddziałów tych.
Na szczęście mam masę kamienia, więc teraz pozbieram.
Nie masz wystarczającej ilości.
Wiadomość od kalifa.
Jesteś słaby, niewierny. Moje siły z pewnością sprowadzą cię na kolana.
Gościu, wszyscy są już prawie bez kasy. To co oni z tą kasą zrobili? A, bo oni ekonomii nie mają gdzie stawiać. Dlatego tak słabo grają. Ten załóżmy nie ma nic, ani kamienia, ani żelaza. Leci na... Nawet nie, leci na jednych jabłkach. Nawet nie on, tylko żółty.
Twoi sprzymierzeńcy.
Zaraz wyślę na niego jakąś większą armię. Nie wiem ilu.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
A, myślałem, że nie mam, mam na maksa prędkość mam.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser. Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Kamień bardzo szybko przynoszą, więc
الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
to jest już naprawdę tylko kwestia czasu, ponieważ ja mam ekonomię, oni nie mają, więc to miejsce naprawdę daje mi duże możliwości.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Nie masz wystarczającej ilości towaru.
الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Rośniesz w siłę.
No, top 1 i tak ma być.
الحصان سريع.
Potrzeba złota.
Nie masz wystarczającej ilości towarów. Nie masz wystarczającej ilości towarów.
الحصان سريع.
Ilu on ma? 55. I nie ma kasy ogólnie. Żółty ma 59, nie ma kasy. Ryszard ma chyba podatki z tego co widzę, albo sprzedał drewno czy coś. A, żarcia nie ma.
Twoi sprzymierzeńcy.
Wiadomość od lwiego serca.
Twoja karawana z zaopatrzeniem przybyła. Dziękuję ci, mój lordzie.
Nie ma problemu.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
الحصان سريع.
Potrzeba złota.
Nasz skarb pustoszeje. Nie masz wystarczającej ilości towaru.
No, co ty nie powiesz? Wyciągam z niego tylko ile mogę, on mi tu mówi, że pustoszeje. No, spokojnie, oczywiście mi to nie przeszkadza, nie. W sumie ta lokacja chyba w grze jest najlepsza.
Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Tu się blokuje, oczywiście przeciwko komputerowi, bo ogólnie to byłoby ciężko.
مولاي، أمرك يا مولاي.
Może łuczników dam na to? Chociaż nie mam żadnych.
Stan skarbca bez zmian, mój panie. Nie masz wystarczającej ilości towaru.
الحصان سريع.
On nie ma kasy, więc nie mógł sobie kupić. Bla, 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 smoły. Bla, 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 trollolo.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
الحصان سريع.
Potrzeba złota.
خيولنا جاهزة إلى نهايات الأرض.
Dobra, powinno starczyć.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Cieszy mnie to.
مولاي، أعيش في خدمتكم.
بأمرك. اركب مثل الريح. الفرس تعدو.
Podjedźmy tutaj.
لا من أسرع. اركب مثل الريح.
Kurde! Przecież miało nie być smoły.
Wiadomość od kalifa.
Natychmiast usuń swoją armię z murów mojego zamku.
Skąd on to ma? Przecież nie powinien mieć kasy nic.
الفرس تعدو.
Chyba że gdzieś wydobywa, ja po prostu się nie zorientowałem.
لا من أسرع. اركب مثل الريح.
No ale dobra, już po. A więc moja armio,
أمرك. اخترقوهم.
ruszaj.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
سموكم. الشهاب تحلق.
Przy okazji zabijemy, o, właśnie tego. Zostało mu 7 żołnierzy w sumie. Raz, trzech, czterech.
Wiadomość od kalifa.
Trzymaj się z daleka od moich ziem, niewierny! Z daleka powiedziałem!
Tu idzie czterech.
خيولنا جاهزة.
نحييك. نقف على استعداد.
Właśnie tak.
مولاي، للمجد إلى الأمام.
Do boju, moja armio.
أمرك يا مولاي.
الحصان سريع.
Do boju.
Wiadomość od kalifa.
Nie pokazałem ci jeszcze wszystkiego, niewierny!
Dobra, on na szczęście uciekł do zamku, więc nic mi nie zagraża teraz.
Wiadomość od lwiego serca.
Dobra robota, mój lordzie! Nasza królewska mość jest pod wrażeniem twoich osiągnięć.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Mam plan, teraz wystarczy go
Nie masz wystarczającej Nasze zapasy żywności kurczą się.
الحصان سريع.
wykonać.
Potrzeba więcej złota.
سموكم.
إلى نهايات الأرض.
Tak spoglądam, że on chyba od razu zajął... Nie, nie zajął, jakoś dziwne. Wszystkich możliwości. Wybaczcie za moje takie poziewanie.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
الحصان سريع.
A właśnie, jak uda mi się namówić znajomego, to będą odcinki z Minecrafta z Escape'a, bo jakoś zawsze chciałem coś takiego <laughs> nagrać.
نحن أبطال. إلى نهايات الأرض.
Więc naprawdę jak dobrze pójdzie, to będzie.
خيولنا جاهزة.
Twoi sprzymierzeńcy.
Wiadomość od lwiego serca.
Maszeruję.
Rośniesz w siłę.
Poszedł, nie poszedł? Aha! Nie mam problemu, tylko że tu jest zamknięta droga.
حصان سريع.
Więc jeżeli im to nie przeszkadza, to naprawdę jest dobrze.
الفرس تعدو.
Tak spoglądam, to ma prawie samych podpalających, albo po prostu takie wieże tutaj się znalazły.
Wiadomość od kalifa.
Moją armię spod murów mojego zamku.
لا من أسرع.
Stracę wszystkich pewnie. Ale nie płoną i to się liczy.
سموكم هدفنا واضح.
Tak.
اقتلهم جميعا. شهاب تحلق.
Raz.
سننتصر. هدفنا واضح.
Wieżę przynajmniej oczyszczam. No i on w tym czasie zaatakuje, a ja w tym czasie sprzedam wszystko, co posiadam.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
الحصان سريع.
I kupię armię kolejną.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Oni się pewnie spalą, ale co tam?
Potrzeba złota.
ننتظر. إلى نهايات الأرض.
Twoi
Wiadomość od lwiego serca.
Maszeruję.
Nie, nie, żartowałem! Szlak. O nie, dobrze. Jest nawet, nawet.
نحن أبطال. اركب مثل الريح.
Nie powinien mieć w ogóle funduszy z tego co widzę. A więc nie będzie miał funduszy, aby odnawiać armię na murach. A że ja mam takie fundusze, to nie muszę się o nic martwić.
خيولنا جاهزة. اقتلهم جميعا. الشهاب تحلق. الحصان سريع. سننتصر. هدفنا واضح. بأمرك.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
سموكم إلى نهايات الأرض.
Resztki armii, jakie posiadam.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
مولاي، أمرك. هذا الدرع ثقيل.
No nie powinien mieć córki, żeby... I nie ma w sumie, no. A czy ma kogoś? Zrobię to na trika.
مولاي.
Może się uda, może nie. Nikt tego nie wie. Ale mam nadzieję, że się uda ogólnie.
مولاي.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
400 kasy na to wydam, to jest naprawdę dużo. Bo to jest aż 80 żołnierzy.
مولاي.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Powinno zaowocować.
مولاي.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
No Boże, jutro ciężki dzień, to trzeba zaraz się kłaść spać. Włączę renderowanie. Ustawię budzik na za godzinę, półtora.
مولاي.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Włączę. Aj, dobra.
ما هو رهانك؟
Może być. Sprzedajmy. Kupmy jeszcze konnych.
الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Zapasy złota są zbyt szczupłe, sir.
نحن أبطال. إلى نهايات الأرض.
O, jest ten zły. Clown, clown. Kurczę, jak się nazywa? Ahaha. Taki biegający. On ma swoją nazwę, tylko ja teraz zapomniałem jaką.
الحصان سريع.
Robimy tak. To podbiega tutaj.
الفرس مستحيل.
A wy w tym czasie podbiegacie tutaj.
ما هو رهانك؟
I agresywność, moi kochani, i agresywność.
Wiadomość od kalifa.
Natychmiast usuń swoją armię spod murów mojego zamku!
اقتلهم جميعا.
Wiadomość od lwiego serca.
Zapach zwycięstwa unosi się w powietrzu, mój przyjacielu.
Ba, ja już wiem, że to wygramy. O nie!
أؤمرنا.
Wiadomość od kalifa.
Jesteś słaby, niewierny. Moje siły z pewnością sprowadzą cię na kolana.
Dobra, nie wiem, że wygram. Mówi się trudno.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
ننتظر إلى نهايات الأرض.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
مولاي.
Potrzeba złota.
Kamień, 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 panowie, kamień! Bo was zastraszę i będzie.
نقف على استعداد.
I nie będzie tak dobrze.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Kurczą się, cały czas są produkowane i co to? Gdzie tu logika się pytam?
مولاي.
Potrzeba złota.
مولاي يا مولاي.
Kolejnych 15, czyli będę miał 30 i 15 tutaj.
هذا الدرع ثقيل.
No jego strzelający to nie wiem, czy to w ogóle dojdzie tutaj.
Twoi sprzymierzeńcy.
Poczekam aż... Czemu Ryszard jest pierwszy?
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Tak nie może być. Zaraz postawię tu budki, zablokuję go i zniszczę, ale no. Po prostu jestem gorszy.
نحن أبطال.
Muszę się z tym pogodzić. Tak mnie w sumie denerwuje jedna rzecz, więc zrobię to tak. To zniszczę. Ponieważ mi już nie zagraża. Nie ma armii, żeby mógł mi zagrozić. Tu się zamuruje. Prawda?
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Za mało złota, mój panie.
خيولنا جاهزة.
Tutaj.
الحصان سريع. لا من أسرع.
Tutaj.
اركب مثل الريح.
أعيش في خدمتكم.
I tutaj.
بأمرك.
Zabicie jak największą ilość.
سمو الشهاب تحلق.
Wiadomość od kalifa.
Trzymaj się z daleka od moich ziem, niewierny. Z daleka powiedziałem.
سننتصر. خيولنا جاهزة. واضح.
Musicie zabić tego.
الحصان سريع.
الفرس تعدو. اقتلهم جميعا.
Wiadomość od kalifa.
Dobra, już po nim.
Słaby, niewierny. Moje siły z pewnością sprowadzą cię na kolana.
Wiadomość od kalifa.
Dziękuję.
Nie pokazałem ci jeszcze wszystkiego, niewierny.
Thank you, thank you. Szybka sprzedaż kamienia, żeby kasę zarobić, dorobić sobie. Zobaczyć. Jestem drugi. Kurczę.
Zwycięstwo!
No. Co? A, pamiętam. Ile kasy mam? Dobra. Dobra, moi kochani, to jest koniec tego odcinka. Ja się z wami żegnam. Pa, pa. Do jutra, czyli do soboty.